Frida Kahlo jest bezsprzecznie jedną z najpopularniejszych malarek na świecie. Jak widać chociażby po mojej koszulce, weszła do mainstreamu i można powiedzieć, że nim zawojowała, przez co ma grono bardzo oddanych fanów, ale ma też mnóstwo wrogów, którzy twierdzą, że postać Fridy stała się taką pewną popkulturalną wydmuszką i tak naprawdę niewiele jest refleksji na temat jej twórczości. Niezależnie od tego, po której stronie tego sporu stoicie, być może zechcecie sięgnąć po jej biografię, bo przecież skoro tak bardzo rozniosła się jej sława, to może warto dowiedzieć się czegoś więcej. No i na rynku jest jedna biografia Fridy, po którą absolutnie nie sięgajcie. Jest to biografia zatytułowana Frida. Niestety nie będę próbowała wymówić nazwiska autorki, bo wiem, że tego nie zrobię. Książka wyszła nakładem wydawnictwa Marginesy. Ja mam ją w formie e-booka, ma bardzo ładną okładkę i ja się bardzo cieszę, że mam ją właśnie w e-booku, bo pękłoby mi serce, gdybym po raz kolejny wydała trzy dychy na gniot w formie książki. No ale dobra, po kolei. Dlaczego ta książka jest tak zła? Zacznijmy od samego konceptu na książkę, który moim zdaniem jest zaraz obok okładki najlepszą częścią tej książki. Cała historia opowiadana jest nam z perspektywy młodszej siostry Fridy, Krystyny, która jest w trakcie jakiejś terapii. Ani razu nie pojawia się tam informacja, czy jest to psycholog, czy psychiatra, ale jedna z tych dwóch profesji. No i całość jest taka, jakby Krystyna była w trakcie terapii i po prostu swojemu lekarzowi opowiada o swoich wydarzeniach z życia i bardzo duża część z nich dotyczy Fridy. Właściwie praktycznie wszystkie, no bo książka jednak krąży wokół Fridy. I sam ten pomysł wydaje mi się być bardzo ciekawy. Po pierwsze siostra, po drugie koncepcja tej terapii jest coś nowego. Przynajmniej ja nie spotkałam się wcześniej z książką w podobnej formie, zwłaszcza w kontekście opowiadania biografii artystki, więc za to duży plus. No, natomiast na tym plusy praktycznie się kończą, ponieważ w tej książce wielokrotnie jest podkreślane, że Christy jest tą głupszą siostrą. Moim zdaniem jedynym pomysłem pokazania na to, że jest tą głupszą, było wsadzenie jej takiego bardzo prostackiego języka, ale takiego no do granic prostackiego. Ja nie jestem osobą, którą rażą przekleństwa w książkach. Uważam, że w pewnych momentach one są nawet potrzebne, bo podkreślają nam ekspresję danego zdania. O tyle już pamiętam w pierwszym rozdziale, który dotyczył sceny Krystyny i Fridy, Fridy, gdy miały pięć i sześć lat i po prostu Frida tam klnie jak szewc, zrobił mi się bardzo duży dysonans wewnątrz mnie i zrobił mi się tak nieprzyjemnie, bo o ile wulgaryzmy mogłyby być, No to nie uważam, żeby naprawdę sześcioletnia dziewczynka musiała rzucać bluzgami. I choć było tam wielokrotnie podkreślane, że Frida miała niewyparzony język i zawsze tak mówiła, no to nie wiem. Robiło mi to jakiś zgrzyt. Drugim zabiegiem, który miał to podkreślić, że Cristina jest tą głupszą, są wypowiedzi na poziomie żartów o kupie i pierdzeniu. Ja naprawdę nie żartuję, tam są takie sceny opisane i to są naprawdę jedne z łagodniejszych, do których mam zarzut. I te dwie rzeczy bardzo mocno mnie drażniły przez całą książkę, bo język, jakim książka jest dla mnie napisana, jest ważny. On bardzo dużo oddaje i w momencie, gdy mamy taki naprawdę prostacki język, bo o, to, to był okropny język, to ja mam jakiś taki wewnętrzny zgrzyt. I ja nie mówię, żebyśmy tam wszyscy, żeby wszystkie książki były pisane wierszem i jak najbardziej poprawną polszczyzną, poprawną tak, ale jak taką wysublimowaną polszczyzną i jakieś nie wiadomo słowa. I nie wymagam, żeby padały słowa, których znaczenie muszę sprawdzić w słowniku. Jak są zrozumiałe, to naprawdę spoko. Ale tutaj doszliśmy już do takiego etapu, gdzie jest tak proste i tak złe. Odradzam. Niestety ten zarzut językowy nie jest najgorszą rzeczą w tej książce. Najgorszą rzeczą jest to, że jest ona kategoryzowana jako biografia. Mianowicie opis książki mówi nam, że jest barwne jak malarstwo Fridy, fascynujące jak jej niezwykłe, naznaczone bólem i pełne pasji życie. Biografia artystki, której legenda rośnie z roku na rok. Frida, niezwykle kreatywna, pewna siebie i swoich niekonwencjonalnych wyborów. Trudna, kochająca i oddana sztuce bez reszty. Trudno uwierzyć, że tę piękną i dramatyczną historię napisało życie. No, tylko że życie tego nie napisało, ponieważ w posłowiu, posłowiu, którego prawie nikt nie czyta, dowiadujemy się, że większość tych rzeczy autorka sobie wymyśliła. Natomiast jest nam to sprzedawane jako legitna biografia. I tu mam bardzo duży zgrzyt, bo to jest po prostu oszustwo. W momencie, gdyby mi ktoś powiedział, że to jest fabularyzowana biografia, to po pierwsze, nie sięgnęłabym po to, ale gdybym już sięgnęła, to, to waliłabym się tylko tej warstwy językowej i stwierdziła, okej, zła książka, nie podobała mi się, nara. Ale w momencie, gdy ktoś nam wmawia, że to jest książka biograficzna, to to jest najzwyczajniej w świecie szkodliwe. I tak jak już powiedziałam, dowiadujemy się tego w posłowiu, którego prawie nikt nie czyta. To powinna być informacja okładkowa, po drugie, nie powinno być wtedy nazywana biografią. No ale dlaczego mówię, że ta informacja jest szkodliwa? No oprócz tego, że oczywiście okłamuje nas jako konsumentów, co już samo w sobie jest szkodliwe, o tyle nigdzie nie zostaje tam jednoznacznie zaznaczone, które fakty są faktami, a które zostały wymyślone przez autorkę. Ona w posłowiu mówi jedynie, że większość wymyśliła i wymienia tam trzy czy cztery rzeczy, które są jej fantazją. Między innymi listy, które Frida wymienia z Diegiem, ale także jest tam taka pewna scena, uwaga, spoiler, W książce jest scena, w której Frida zmusza do stosunku piętnastoletniego chłopca. I jednoznacznie jest powiedziane, że on miał coś przeciwko i w trakcie całej tej sceny on się modlił, żeby Bóg mu przebaczył to, co właśnie robi, bo on tego nie chce i chciał zachować czystość do ślubu. I to jest tak po prostu niemoralne zachowanie. I w posłowiu jest wyszczególnione, że to jest jedna z tych scen, które autorka wymyśliła. Naprawdę nie szło wymyśleć czegoś mniej krzywdzącego, czegoś, co nie byłoby tak społecznie szkodliwe, bo tak jak powiedziałam, w tym momencie dostajemy coś, co twierdzi, że jest biografią, z której możemy się dowiedzieć, że Frida gwałciła chłopca. I niezależnie od tego, czy Fridę lubimy, czy nie, no to zarzucanie jej takich rzeczy jest szkodliwych. I jeżeli ktoś na przykład w tym momencie odłoży książkę, bo stwierdzi, że to jest dla niego za dużo, to nigdy się nie dowie, że to nie jest prawda. Brakuje mi słów, żeby wyjaśnić, jak bardzo szkodliwe jest tworzenie takich treści. Bo co innego, gdy od początku mamy jasną sytuację i wiemy, że tam są fejki i powymyślane rzeczy, co innego, gdy i okładka, i opis wydawcy, i kategoria próbuje nam wmówić, że to jest biografia, a wcale nią nie jest. Jak dla mnie to jest niemoralne na bardzo wielu poziomach i po prostu nie powinno się robić takich rzeczy. Więc jeśli kiedyś wpadnie Wam ta książka w ręce, to ja ją odradzam. Z drugiej strony, mając już świadomość, że jest fabularyzowana, możecie ją przeczytać jako po prostu powieść inspirowaną życiem Fridy, ale bardzo mocno uważajcie. Natomiast jest jeszcze jedna rzecz, którą chciałabym tutaj powiedzieć. Jak powszechnie wiadomo, Wikipedia nie jest najlepszym źródłem wiedzy, ale niech pierwszy rzuci kamieniem, kto jakichś podstawowych informacji nie szukał właśnie tam. I dochodzimy do meritum, mianowicie na polskiej Wikipedii, na stronie poświęconej Fridzie, ta książka jest podana jako jedno ze źródeł. I nie jest to zaznaczone, że to jest powieść fabularyzowana, nie jest, że Frida stała się bohaterką jakiejś powieści. Nie, to jest podane jako legitne źródło informacji, gdzie wiemy, że tym źródłem nie jest, bo jest to w posłowiu. O, natomiast nie oszukujmy się, ktoś odrabiając zadanie domowe wejdzie na Wikipedię i sprawdzi, a część informacji może być z tamtej książki. Szczerze mówiąc, nie analizowałam tego tekstu na Wikipedii i nie wiem, które informacje zostały wyciągnięte z tej książki, ale to pokazuje, jak bardzo szkodliwe jest puszczanie treści i nie mówienie, czym one tak naprawdę są, bo gdyby od początku nam mówiono, że to jest powieść, myślę, że nikt by się nie powołał na tę książkę jako na źródło jakichkolwiek informacji. Więc ta książka jest szkodliwa na bardzo wielu poziomach. Jeśli macie za dużo o trzy dychy, to nie kupujcie jej. Miejcie nadal za dużo o trzy dychy, możecie kupić karmę do schroniska na przykład. Będzie to znacznie lepszy wybór niż kupowanie tego gniota. Z mojej strony na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że następnym razem już Wam będę mogła polecić książki, a nie ostrzegać przed jakimiś publikacjami. Jak zwykle zachęcam Was do zostawiania łapek w górę, do subskrybowania, jeśli jeszcze tego nie robicie i oczywiście zapraszam Was też na mojego Instagrama. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!